Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku z budowy komputera dla widza w 2024 roku. Trzeba jakoś dobrze zacząć ten styczeń, więc dzisiaj zapraszam na taki pokazowy odcinek, nie jak budowałem, ale z omówieniem builda, a build jest fajny, bo jest w większości oparty na podzespołach AMD. Zapraszam. Pewnego dnia odezwał się do mnie Arek z listą części do zbudowania komputera, żebym ją zmodyfikował, sprawdził, zatwierdził, ewentualnie zaproponował jakieś zmiany, co też uczyniłem i wspólnie z Arkiem ustaliliśmy konfigurację, w której on sobie tam jeszcze troszeczkę pozmieniał jakieś drobne rzeczy, ale finalnie bazowo zamówił sobie wszystkie części z Morele.net i trafiły do mnie do montażu komputera z jego części, jak sama nazwa wskazuje, bo zapewne wiecie, że ja też takie usługi świadczę. Niekoniecznie musicie u mnie zamawiać cały komputer, możecie u mnie zamówić tylko usługę budowy waszego komputera z waszych dostarczonych części. Możecie kupować tam, gdzie oczywiście Wam bardziej odpowiada cenowo, dostępnościowo, czy też macie możliwość lepszego odbioru tych podzespołów. Jak Wam powiedziałem, build dosyć fajny, bo oparty na procesorze AMD, według mnie najlepszym aktualnie gamingowym procesorze, jaki możecie kupić. Najlepszym pod względem wydajności w stosunku do ceny i możliwości oczywiście samych, jak też poboru prądu, bo zdecydowanie mniej pobiera tej energii elektrycznej, cholernie drogiej w obecnych czasach z gniazdka, niż procesory Intela. Nie mówię, że procesory Intela są złe, ale wszystko trzeba dopasować do tego, do czego będzie wykorzystywany głównie komputer. Więc mamy tutaj 7800X3D, bardzo lubiany przeze mnie procesor gamingowy. Według mnie jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy procesor gamingowy w tym budżecie, z taką mocą obliczeniową, który spokojnie napędzi kartę, która tutaj jest, Hellhounda, ale o tym za chwileczkę. Procesor obsadzony jest na płycie Asusa X670E plus TUF bez Wi-Fi, dlatego sobie Arek zapomniał o tym, że potrzebuje Wi-Fi i sobie później dokupił i przysłał bezpośrednio już do mnie też kartę sieciową od Asusa, szybką, wydajną AXE 5400. Taka mała na PCIe z dokręcanymi antenkami, ale też z Bluetoothem, a na tym też Arkowi zależało. RAM, bo to jest ważne. Arek tutaj postawił na sprawdzone, wydajne kości pamięci od Corsaira Vengeance RGB 32 GB, 6000 MHz, CL30, czyli taka optymalna prędkość dla procesorów Ryzena, bo nie zawsze, mimo zapewnień producentów płyt głównych, mimo zapewnień samego AMD, udaje się puścić szybsze pamięci z procesorami Ryzen niż 6000 MHz. Można próbować, ale tak jak mówię, nie zawsze chce to ruszyć powyżej 6000 MHz. Mamy tutaj dwa dyski SSD NVMe, jeden Samsung 980 Pro o pojemności 1 TB, który jest dyskiem systemowym i na nim zainstalowałem i skonfigurowałem Arkowi Windowsa 10 Home, bo nie potrzebuję Pro. Pro do domu to tak niepotrzebny, że tak powiem, wydatek. Ma takie funkcje, których w domu przeważnie się nie używano dobrze, oprócz może tego szyfrowania danych, ale Do tego można użyć też oprogramowania firm trzecich. A drugi dysk, duży, pojemny, szybki, wydajny Lexar NM790 o pojemności 4 TB, już z własnym fabrycznie założonym radiatorem, który jest lepszy niż te małe placki akurat, które przychodzą do nas z płytą Asusa TUF X670E. Zasilacz Be Quiet Straight Power 11 o mocy 1 kW, czyli 1000 W. Uruchamiając go modliłem się, żeby nie wybuchł, bo 3 na 10 z tych zasilaczy wybucha przy pierwszym uruchomieniu. Zresztą ostatnio nawet do mnie jeden z widzów napisał, co się mogło stać, bo przy pierwszym uruchomieniu wywaliło mu fazę, wywaliło mu korki i okazało się, że właśnie Straight Power przy pierwszym uruchomieniu zrobił pum i wszystko poszło w diabeł. Znaczy komputer na szczęście nie, bo tutaj muszę pochwalić Be Quieta, że te zabezpieczenia w tych zasilaczach są na tyle dobre, przynajmniej ja nie znam przypadku, żeby przy wystrzale zasilacza spaliły się inne podzespoły, ale z drugiej strony trochę słabo, że nowe zasilacze i się tak zachowują. Tak jak mówię, mniej więcej 3 na 10 wybucha przy pierwszym uruchomieniu, więc uważacie, jak będziecie kupowali te zasilacze. Zdecydowanie tutaj polecam coś innego, innej firmy zasilacze, może Corsair, może Seasonic, może nawet Endorfy, ale uważałbym z Be Quietem. Oni robią fajne obudowy, świetne wentylatory, bardzo dobre układy AIO. Nie mogę złego słowa tutaj powiedzieć, ale z zasilaczami od jakiegoś czasu coś u nich jest nie tak. Chłodzenie na 7800X3D to jest znany, lubiany, fajny, wydajny i najważniejsze cichy układ AIO Arctic 360 w wersji drugiej. Naprawdę rewelacyjne chłodzenie z grubym radiatorem w bardzo dobrej cenie, chyba według mnie najlepiej wycenione AIO na rynku, a do tego jedne z wydajniejszych chłodzeń na rynku, chłodzeń cieczą, jakie możecie kupić, w sensie AIO, jakie możecie kupić. Do obudowy ARX 700 wchodzi bez żadnego problemu, nawet jakby radiatory na sekcji zasilania płyty głównej były wyższe, też się zmieści. Ta obudowa jest na tyle tutaj fajnie przemyślana, że można spokojnie grubego Arctica z grubym radiatorem zamontować na topie i nie będzie nam kolidował z płytą główną, ani z wysokimi nawet pamięciami RAM, bo to chłodzenie jest przesunięte w stronę szyby, czyli w naszą stronę, a nie cofnięte do środka, więc mamy tutaj sporo jeszcze przestrzeni na zamontowanie płyt z naprawdę wysokimi radiatorami i jeszcze wyższe pamięci niż Corsair Vengeance. No i klub programu, jak zwykle, może nie programu, ale komputera, bo to tak przeważnie jest w komputerach gamingowych, karta graficzna Power Color Hellhound RX 7900 XTX, przyjeżdżająca do nas w bardzo ładnym kolorowym opakowaniu, z bardzo ładną kolorową podstawką pod kartę graficzną, chociaż sama karta nie należy do najcięższych i RTX-y są o wiele cięższe. Natomiast fajnie, że jest w komplecie i fajnie, że jest tego typu regulowana, tak naprawdę taka nóżka z tyłu, którą podstawiamy pod koniec karty graficznej, bo to się o wiele lepiej sprawdza niż takie listwy przekręcane do tylnych śledzi obudowy, które mają pod kartę podtrzymywać, a tak naprawdę to podtrzymują powietrze bo karta sobie, a te podpórki sobie. Tak MSI na przykład takie daje w niektórych kartach graficznych. Hellhound ma 24 GB pamięci VRAM, więc na pewno nie zabraknie nam jej przez bardzo, bardzo długi czas. Ma podświetlanie RGB, ale podświetlane są tak naprawdę tylko wentylatory i jedno miejsce na backplate. Można to oczywiście też wyłączyć bez żadnego problemu. Ma dual BIOS, BIOS OC i BIOS Silent. W BIOSie OC to taktowanie jest pełnoprawne, że tak powiem, a w BIOSie Silent spada o tylko 25 MHz, ale zmienia się też krzywa wentylatorów. Są zdecydowanie wolniejsze, chłodzą całkiem wydajnie i uruchamiają się troszeczkę później, bo karta ma system wentylatorów start-stop. Dopiero załączają się od 50 chyba 6 stopni, z tego co pamiętam. Natomiast te 25 MHz myślę, że spokojnie można poświęcić, dlatego żeby komputer był absolutnie, no może nie absolutnie, ale prawie absolutnie cichy, bo przy tym chłodzeniu, które tutaj jest, przy Arcticu 360 odpowiednio ustawionym i wentylatorach, które są w obudowie Endorfy Air 700, ARX 700 Air, przepraszam, 140, 3 z przodu, jedna z tyłu, górna wyleciała, no bo weszło nam AIO na górę. Te wentylatory Fluctusy od Endorfy naprawdę spełniają swoją rolę. Są wydajne, dobrze tłoczą to powietrze do obudowy i z obudowy, ale jednocześnie są ciche, nawet przy pełnych obrotach, 1500 z tego co pamiętam to jest maks, są ciche, więc spokojnie można je ustawić troszeczkę wyżej już od początku, że tak powiem, od włączenia komputera, żeby rozkręcały się znowu później, a w międzyczasie dostarczały odpowiednią ilość powietrza do środka, chłodząc kartę graficzną i chłodząc też, tłocząc zimne powietrze do układu AIO, który jest na topie obudowy. Ta karta jest zbudowana aż na 14-warstwowym PCB z dodatkowo wzmocnioną sekcją zasilania, co ma napędzać tą kartę i dawać jej odpowiednią wydajność. Tutaj muszę posłużyć się ściągą. Taktowanie zegara 2525 MHz w buście, więc myślę, że zapewni to odpowiednią wydajność w grach. Jeżeli ktoś nie planuje używać, moi drodzy, oczywiście śledzenia promieni w pełnym tego zakresie, chociaż niedługo wchodzi FSR trójka, wychodzi w wersji beta FSR 3 AMD, czyli odpowiednik DLSS od firmy Nvidia i za już około chyba 2 tygodnie od momentu publikacji tego filmu powinny wyjść oficjalne sterowniki już z FSR-em trójką, także myślę, że powinno to rozwiązać sprawę nawet podczas używania śledzenia promieni, ale możliwe, że się temu przyjrzę bliżej w kolejnym którymś z odcinków. Jak widać na załączonym obrazku, tak naprawdę podświetlane są tylko pamięci RAM i specyficznym kolorem jest podświetlana ta karta graficzna. To podświetlenie można wyłączyć za pomocą na przykład oprogramowania Asusa, które zainstalowałem na tym komputerze. Ono steruje pamięciami Corsair Vengeance, więc można albo synchronizować to z innymi efektami, jeżeli by takie były w komputerze, ale tutaj więcej nam się nic nie świeci, albo po prostu to wyłączyć, jeżeli komuś będzie przeszkadzało, ale taki delikatny akcent RGB myślę, że jest ok.
I nawet jak ktoś nie lubi RGB, to jak tam mu się pamięć nam świeci, to tak nawet ładniej, kolorowo, takie nadaje ciepła troszeczkę temu komputerowi, który tak naprawdę nie posiada w ogóle żadnego podświetlenia RGB w postaci wentylatorów. Jakby Arek chciał, to by sobie zapewne zamówił chłodzenie Arctica w wersji RGB, ARGB, no ale nie chciał, więc świeci mu się tylko RAM i karta graficzna. To w takim razie powiem Wam jeszcze, że pod filmem w opisie znajdziecie linki do sklepu Morele.net, do całego tego koszyka komputera Arka. Jeżeli ktoś będzie chciał, będzie mu odpowiadał, to może sobie od razu zamówić, na przykład z dostawą bezpośrednio do mnie, wtedy ja mu wykonam usługę montażu, konfiguracji, testów i tak dalej, sprawdzania całego komputera. A jeżeli ktoś poczuje potrzebę zrobienia jakichś zmian, to sobie może oczywiście w koszyku wprowadzić te zmiany i później zamówić przystosowaną dla siebie jednostkę komputerową, gamingową, bo to jest komputer z przeznaczeniem głównie gamingowym, dlatego procesor 7800X3D, a nie jakaś inna wersja procesora Ryzen, bądź też nie na platformie Intela. Dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech. Cześć!